Reprezentuję okręg numer sześć, czyli Lublin. Przyjechaliśmy tutaj wspomóc naszych kolegów i koleżanki w propagowaniu naszego ruchu dobrobytu i pokoju. Uważam, że jeśli damy z siebie wszystko, mamy bardzo duże szanse, żeby coś zmienić w naszym kraju, żeby było nam lepiej, żeby nas było stać za naszą pracę, otrzymać godną płacę, za którą możemy, mo, mo, będziemy mogli sobie zakupić tą willę z basenem, prawda? Bo nasze hasło nie należy go odbierać całkiem dosłownie. Tutaj chodzi o to, żeby nam się żyło lepiej w naszym kraju i żebyśmy godnie mogli pracować, dostawać za to godną płacę i żyć w pokoju i radości. Życzę powodzenia moim kolegom tutaj z Radomia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.